XVI wiek, Wielka Brytania. Królowa się zastanawia, jakby tu uhonorować dworzan i dygnitarzy, którzy przybędą na dwór. Ma pewien pomysł, ale musi przedyskutować to z kimś z kuchni. Przecież wykonanie kilkuset ludzkich podobizn z ciasta nie powinno być problemem, prawda? No dzień dobry. Słuchasz podcastu Pożywka, a to jest podcastowy kalendarz adwentowy. Ja nazywam się Dominika Zagrodzka i opowiadam o świątecznym jedzeniu. Dzisiaj otwieramy 12. okienko podcastowego kalendarza adwentowego, a w nim kryje się nie kto inny jak piernikowy ludzik. Jeśli pieczecie pierniczki albo ciastka, to mogę się założyć, że w waszej kolekcji foremek jest przynajmniej jeden ludzik. Taki jak ten ze Shreka. To chyba najpopularniejszy kształt pierniczków. Zarówno tych jadalnych, jak i na przykład tych szklanych czy pluszowych, które mają być świąteczną ozdobą. Kto jednak jako pierwszy wymyślił, żeby robić pierniki w kształcie ludzi? Pojawienie się piernikowych ludzików zawdzięczamy królowej angielskiej Elżbiecie I. W czasie jednego z bankietów takie pierniki miały reprezentować zagranicznych dygnitarzy i dworzan przybyłych na dwór. A te bankiety w ówczesnej Anglii to było rzeczywiście coś takiego wow, tam się działo, tam ciągle wymyślano nowe sposoby na to, żeby tych gości zaskoczyć, więc takie pierniki właśnie w kształcie tych ludzi, którzy na dwór przybędą, zdecydowanie, myślę, zrobiły wrażenie. Historycy twierdzą jednak, że idea nie jest wcale nowa, dlatego że wcześniej już w wierzeniach ludowych były takie osoby, które parały się magicznymi czynnościami i piekły właśnie podobne ciastka dla młodych kobiet, które chciały zdobyć wybranka swojego serca. Kiedy taki mężczyzna zjadł piernikowego ludzika przygotowanego specjalnie dla niego, od razu szaleńczo się zakochiwał. Poza tym z tą historią piernikowego ludzika wiąże się też XIX-wieczna bajka ludowa. Opowiada ona o parze starszych ludzi, którzy przez długi czas starali się o dziecko i bardzo go pragnęli. W związku z tym upiekli takie ciastko w kształcie ludzika, które po włożeniu do piekarnika nagle ożyło i uciekło. Ta historia ma wiele różnych wersji, ale w tej oryginalnej podobno ciastko zjadł lis. W Polsce tradycja wypiekania pierników zaczęła się już w XIII wieku, a samo słowo pierny, bo od tego słowa pochodzi piernik, oznaczało pieprzny, głównie dlatego, że pierniki były bardzo mocno przyprawiane właśnie między innymi pieprzem. Pełniły bardzo różną funkcję.
w dawnych czasach, bo mogły być lekarstwem. Między innymi mówiono o tym, że dobrze wpływają na trawienie, ale też pierniki w takiej wersji ozdobnej, robione w formach piernikarskich, na przykład w kształcie karety, były często traktowane jako drogocenny podarunek, jako taka ozdoba, trochę też taka inwestycja, wiecie, bo te przyprawy były drogie. Można było na przykład pierniki dostać w prezencie ślubnym. Dawne pierniki były twarde i służyły często także jako taki chleb podróżny na przykład, bo można je było długo przechowywać, nic się z nimi nie działo, nie psuły się, a przy okazji były smaczne. Traktowano je również jako taki magazyn przypraw i kiedy chciano tych przypraw użyć, po prostu ścierano nieco piernika na tarce. Te dawne pierniki nie były też właściwie w ogóle słodkie. Dopiero później jest w nich dodatek miodu czy cukru. U nas oczywiście z pierników słynie Toruń. Takim miastem też znanym ze swoich piernikowych tradycji jest na przykład Norymberga, gdzie znajdziemy na przykład pierniki na opłatku. U nas chyba najbardziej takim znanym kształtem piernika jest Katarzynka. Ten słynny kształt miał podobno powstać w wyniku pewnej historii miłosnej i jest połączeniem dwóch serc. Dla mnie w ogóle piernik i pierniczki są smakiem świąt. Totalnie. Praktycznie nie jem ich w ogóle w innym czasie, tylko właśnie w tym okresie zimowym. Oczywiście kocham klasyki, czyli pierniczki w czekoladzie, najlepiej ciemnej, gorzkiej, takiej wiecie, mało słodkiej, albo te polukrowane. To już jest taki wyższy poziom rozkoszy, ale ja też bardzo lubię suche wypieki, wiecie, bez żadnych kremów, dodatków i tak dalej. Więc dla mnie takie suche, piernikowe serca też są jak najbardziej okej. Co roku piekę też piernik staropolski. I to jest też takie ciasto, które wymaga bardzo dużo cierpliwości, bo ono jest robione kilka tygodni przed świętami, potem sobie dojrzewa, później się je piecze i później znowu jeszcze tam 2 tygodnie sobie czeka do świąt. Właśnie wczoraj piekłam swój piernik staropolski tegoroczny, przekładałam go powidłami, marcepanem i teraz sobie spokojnie w lodówce czeka do świąt. Piernik i zapach piernikowy do tego stopnia kojarzą mi się ze świętami, że mam nawet takie pałeczki zapachowe z Zary o zapachu piernika. Kupuję co roku taką buteleczkę właśnie w tym grudniowym okresie i pachnie mi w całym mieszkaniu piernikiem. Uważam, że to jest jeden z najpiękniejszych możliwych zapachów. Jeśli natomiast szukacie pierniczków na prezent, zajrzyjcie koniecznie do Igi Sarzyńskiej, czyli do Wzrusza Toruń. Iga oprócz tego, że ma piękny sklep w Toruniu, to prowadzi też oczywiście sprzedaż online.
I jej pierniczki są absolutnie wyjątkowe. Nie dość, że powstają z naturalnych składników i Iga sama przygotowuje własną przyprawę piernikową, to jeszcze są absolutnie przepiękne. Możecie wybrać takie rzeczywiście ozdobne pierniczki, ręcznie dekorowane lukrem. Ona ma na przykład pierniczki w kształcie sweterków albo grzybków, albo takie z nadrukowanymi na lukrze obrazkami z dziadka do orzechów. Oczywiście one mogą posłużyć za świąteczną ozdobę, ale można je też normalnie później zjeść. Poza tym w asortymencie są też takie mniejsze ciasteczka pierniczki, są też pierniki miękkie, markizy piernikowe przekładane kremem i to jest po prostu taki hit, to jest tak smaczne, że nie wiem, czy się powstrzymacie, żeby też nie kupić czegoś dla siebie. Poza tym jest też chlebek piernikowy, który jest napakowany bakaliami i to jest naprawdę takie też wspaniałe, aromatyczne ciasto. Ja kiedy w zeszłym roku odwiedziłam Igę właśnie w Toruniu i wracałam później pociągiem z torbą pełną pierników, to pachniał cały pociąg. Ten zapach był tak obezwładniający, że naprawdę powstrzymywałam się, żeby tych wszystkich paczek nie rozpakować na miejscu i nie pożreć. Produkty od Igi są tak wyjątkowe w skali Torunia, ale też w skali całej Polski, że zrobiłam o nich nawet podcast, którego możecie również posłuchać. Odcinek podlinkuję Wam tutaj w opisie pod tym odcinkiem. W tym podcaście nie tylko rozmawiam z Igą o jej początkach, czy w ogóle o jej produktach, ale też próbuję ich na żywo. Koniecznie posłuchajcie. A czy Wy pieczecie pierniczki, piernik albo może ciasteczka korzenne na święta? Dajcie koniecznie znać. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia jutro.